Dobry wieczór Państwu, Bartosz Awianowicz. Witam jak zawsze bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu Nummi Loquuntur. Monety mówią. Dzisiaj chciałbym przybliżyć Państwu postać Heraklesa, jak zwali go Grecy, czy też Herkulesa, jak zwali go Rzymianie, na monetach. Od wczesnych przedstawień przez czasy Aleksandra Wielkiego, aż po mennictwo pseudoautonomiczne już pod panowaniem rzymskim. Temat jest obszerny. Herakles jest postacią, herosem, bogiem, który cieszył się dużą popularnością na monetach, a zatem pojawia się i już we wczesnym mennictwie archaicznym, i w mennictwie klasycznym. Przełomem jest rzecz jasna mennictwo Aleksandra, ale trwa jako istotny punkt odniesienia dla wielu ośrodków, w wielu lokalnych historiach. Postać Heraklesa, o właśnie imię to jest imieniem według antycznych mitografów mitycznym, związanym z nienawiścią Hery do niego i pracami różnymi, które musiał wykonać, chcąc sprostać owej niechęci małżonki Zeusa. Małżonki Zeusa niechętnej mu, ponieważ był on owocem zdrady Zeusa z Alkmeną, wierną zresztą żoną Amfitriona, którą zdobył Zeus, przyjmując postać jej męża. I młody Herakles miał się nazywać Alkidesem pierwotnie, ale to jest nieistotne. Był przede wszystkim Heraklesem i powszechnie w świecie greckim kojarzony był jako ten Bóg, który zapracował sobie na swoje miejsce wśród innych bóstw, ponieważ urodził się, no właściwie jako półbóg, jako heros, jako no trochę więcej niż człowiek, ale jednak, jednak nie do końca. No i sięgnijmy wreszcie po monety. W archaicznym mennictwie, czy też mennictwie archaicznym z wyglądu, ale już późno klasycznym, jeśli chodzi o chronologię, zwraca uwagę chociażby taki olbijski stater Jakiego Eminakosa, o którym wiemy niewiele, jest znany właściwie tylko ze swojego srebrnego mennictwa. Jest to moneta wybita w Olbii między czterysta pięćdziesiątym a czterysta dwudziestym piątym rokiem przed naszą erą. A zatem jesteśmy na północnym wybrzeżu Morza Czarnego, obszar obecnej Ukrainy. Natomiast w piątym wieku ważna część świata greckiego. I widzimy tutaj takiej pozie właściwej dla sztuki owego okresu przykucniętego Heraklesa, napinającego łuk, no i też właściwą dla niego ikonografię, a mianowicie identyfikujemy go jako właśnie Heraklesa, a nie innego łucznika, dzięki skalpowi, a właściwie całej skórze lwa nemejskiego. Ym, tutaj przy okazji widzą Państwo cenę, jaką ta konkretna moneta osiągnęła, dwadzieścia dwa tysiące euro na aukcji trzynastej szwajcarskiego domu aukcyjnego Loi. Teraz przejdziemy już do skromniejszych monet, niemniej ciekawych dla wielu aspektów mennictwa. Przede wszystkim wielki, triumfalny pochód Heraklesa w ikonografii greckiej to czasy Aleksandra Wielkiego. Aleksander, który wstępuje na tron w trzysta trzydziestym szóstym roku, zaczyna wybijać monety srebrne już według standardu wagowego attyckiego dopiero jakieś trzy cztery lata później, w roku trzysta trzydziestym trzecim, trzysta trzydziestym drugim. I właśnie w tej nowej ikonografii pojawia nam się głowa młodego Heraklesa. Na rewersie tronujący Zeus to dobry motyw, zwłaszcza dla mennic wschodnich, gdzie podobnie przedstawiano Baala. Natomiast oczywiście identyfikacja z Heraklesem jest istotna, bo to ten heros, który przecież sam doszedł do swego znaczenia, do swojego boskiego statusu i była to dobra wróżba także dla samego Aleksandra, który może awansować. Przypomnijmy przy tym, że niezależnie od mennicy, tutaj akurat Państwu pokazywałem monetę z Amfipolis, bitą już pośmiertnie, po śmierci Aleksandra Wielkiego, a zatem w jego mateczniku. Bita pośmiertnie zapewne już za Kasandra, więc między trzysta piętnastym a dwieście dziewięćdziesiątym siódmym rokiem. Natomiast jeśli chcielibyśmy spojrzeć na monety z czasów samego Aleksandra, no to chociażby ta tetradrachma z Tarsu, datowana na lata trzysta dwadzieścia siedem trzysta dwadzieścia trzy przed naszą erą. Tak, oczywiście na rewersie tradycyjnie Zeus, ale utożsamiany tam w mennicach wschodnich z Baalem właśnie z Tarsu. Ale nas interesuje tutaj dzisiaj Herakles, czy inne przedstawienie młodego Heraklesa w skalpie lwa nemejskiego na tetradrachmie z Ake, a, czyli Akki, i to jest moneta wybita albo jeszcze w trzysta dwudziestym trzecim roku pod koniec życia Aleksandra, albo tuż po jego śmierci w pierwszej połowie trzysta dwudziestego drugiego przed naszą erą. No i to jest to, za to, za co jeden ze stałych widzów mnie skarci. Moneta mi wypadła z rąk. Ym, oczywiście motyw ten powtarzano później w Aleksandrynach. Tutaj dobrym przykładem takiej późnej Aleksandryny, datowanej już na lata dwieście pięćdziesiąt, mniej więcej dwieście dwadzieścia pięć, jest ta tetradrachma z Kallatis. Oczywiście na rewersie Zeus tronujący, natomiast interesuje nas tutaj aha, przedstawienie Heraklesa. Heraklesa, który łączy, o tutaj e, widzimy, widzimy akurat, przesunę troszkę kamerę, wybrzeże trackie. Tak, i tutaj ym, właśnie mamy Tomis, Cario, Dessos, Mesambri, Apolonię, aż po mm, Byzantion, tam analogiczne monety do tej, a tutaj Kallatis jest nad Tomis, wybijano. Rzecz jasna, motywy, które wprowadził Aleksander, są kontynuowane przez jego następców. Spójrzmy tutaj na drobniejsze monety, bo też pojawia nam się Aleksander na drobnych, yy, znaczy, przepraszam, pojawia nam się Herakles na drobnych nominałach. Tutaj jeszcze taki Halkus z czasów samego Aleksandra.
Z wizerunkiem, jakżeby inaczej, Heraklesa, młody Herakles na monecie Filipa trzeciego Aridajosa. To już widzimy inny rewers, bo z jeźdźcem. To jest połączenie motywów znanych z mennictwa Aleksandra trzeciego i wcześniej Filipa drugiego. Motyw ten kontynuowany jest za Kasandra. To moneta z lat trzysta dziewiętnaście dwieście dziewięćdziesiąt siedem i tutaj widzimy właśnie owego jeźdźca macedońskiego na rewersie, a na awersie niezmiennie Herakles. Ale także inni władcy z daleka już od Macedonii, bo na terenie Syrii, wybijali także monety nawiązujące do wizerunku Heraklesa. Tutaj przykład niewielkiego brązu Seleukosa drugiego, datowanego na lata dwieście czterdzieści sześć dwieście czterdzieści jeden. Widzimy na rewersie ikonografię typową dla Seleukinów, mianowicie siedzącego na omfalosie Apollona. Natomiast akurat na tej emisji mamy nawiązanie do Heraklesa, no i rzecz jasna pośrednio do samego Aleksandra. I e, ikonograficznie już inny młody Herakles, który ma rysy Aleksandra drugiego Zabinasa. To też władca, no właściwie uzurpator z punktu widzenia dynastii Seleukinów, też władca Syrii, ale atrybut Heraklesa jest niewątpliwy. To moneta z lat sto dwadzieścia osiem sto dwadzieścia trzy przed naszą erą. Na rewersie widzimy Nikę. Właśnie. O ile Aleksander wprowadza swój wizerunek ze skalpem lwa, o tyle sam Aleksander zostaje utożsamiony z tymi wizerunkami, które tutaj Państwo widzą, dopiero w trzecim wieku naszej ery, kiedy to pojawiają się takie emisje, emisje wspólnoty macedońskiej, gdzie właśnie ten wizerunek podpisany jest jako Aleksandru, Aleksandra i to tak też będzie interpretowany wizerunek młodego Heraklesa już we wczesnej epoce nowożytnej, kiedy rozpoczną się zainteresowania numizmatyką, kiedy rozpocznie się kolekcjonerstwo. I moglibyśmy tutaj uznać, że wizerunek Heraklesa przed tymi emisjami już z okresu cesarstwa, generalnie jest widomym znakiem, że mamy do czynienia z monetami, o właśnie Aleksandra Wielkiego. Ale nie zawsze. Przykładem może być ta moneta, gdzie, a jakże widzimy znakomity wizerunek młodego Heraklesa w skalpie lwa, akurat tutaj z dużą kontramarką z em, pszczołą, powiedzmy. E, na rewersie też kontramarka z hełmem z kolei. I, no i nawet legenda, która od Aleksandr się zaczyna, ale mamy Aleksandreon, czyli mieszkańców Aleksandrii. I jest to akurat brąz wybity w cylicyjskim mieście Aleksandrii nad Issosem. Oczywiście to jedna z tych Aleksandrii założonych przez wielkiego króla Macedończyków. Moneta akurat datowana na drugi wiek, a zatem już dawno po śmierci Aleksandra, ale tutaj można powiedzieć, że nawiązania do mennictwa słynnego Macedończyka są oczywiste. Ale mamy też przykłady inne i to znacznie wcześniejsze. A to też wizerunek Heraklesa w skalpie lwa. Ale na rewersie mamy Pegaza. Ciekawe przedstawienie. Pegaz to może nam się kojarzyć na przykład z Koryntem, ale nie jest to Korynt. Takie połączenie ikonografii to Kefaloidion, miasto na Sycylii, a zatem przenosimy się, przenosimy się tutaj do Wielkiej Grecji. Kefaloidion jest jednym z mniejszych ośrodków i jest to moneta datowana jeszcze przed Aleksandrem, bo na lata trzysta czterdzieści cztery trzysta trzydzieści sześć przed naszą erą. Herakles inspiruje, Herakles pojawia się wśród ważnych bóstw także u innych władców hellenistycznych, tych, którzy są już dalecy od bycia spadkobiercami samego Aleksandra, o chociażby w antycznej Armenii. I tutaj na awersie widzimy głowę Tigranesa drugiego, zięcia słynnego Mitrydatesa szóstego, króla Pontu.
Jest to władca, który opanował Antiochię nad Orontesem, rzeczywiście znacznie rozszerzył swoje władztwo. Natomiast na rewersie wśród różnych przedstawień mamy także stojącego Heraklesa. Ikonografia nie pozostawia wątpliwości. Mamy maczugę, mamy także skórę lwa. I to już moneta z pierwszego wieku przed naszą erą, wybita gdzieś między osiemdziesiątym a sześćdziesiątym ósmym rokiem przed Chrystusem. Herakles w innej nieco postaci, właśnie bez skalpu lwa, ale z kolei z bujną brodą. To też taki wyznacznik innego typu ikonografii Heraklesa, pojawia się z kolei na przykład w Maronei. Maroneja, która znana jest w okresie klasycznym, w czwartym wieku przede wszystkim z przedstawień protome konia z winogron, później pojawia się wizerunek Dionizosa. W już okresie zależności od Rzymu między sto sześćdziesiątym ósmym rokiem, a zatem po przegranej Perseusza pod Pydną, a rokiem czterdziestym ósmym i czterdziestym piątym przed naszą erą, tutaj oczywiście to już walki Cezarian z Pompejańczykami, pojawia się taki typ z wizerunkiem właśnie Heraklesa. Tutaj mamy zarysowaną jeszcze z tyłu maczugę. Rewers z koniem już i z legendą Maro Niton, tak, czyli mieszkańców Maronei, nie ma związku z Heraklesem. Ale oczywiście Maroneja to nie jedyne miasto eksploatujące akurat ten wizerunek Heraklesa. Analogiczne mamy na malutkich brązach o średnicy między dziesięć a dwanaście milimetrów bitych w Selge. I tutaj na rewersie odwołanie z kolei do Zeusa, bo mamy wiązkę piorunów. Ale na awersie właśnie Herakles. Co ciekawe, w Selge w tym okresie, czyli w drugim albo pierwszym wieku przed naszą erą, mam także bardzo ciekawe przedstawienie Heraklesa en face, jak właśnie tutaj. I rewers, tutaj akurat mamy protomę jelenia, więc nawiązanie raczej do Artemidy. I ten nurt ikonograficzny jest dobrze poświadczony także w Tarsie.
I widzimy tutaj już monetę z okresu cesarstwa, datowaną na czasy Trajana, ale pseudoautonomiczną. W katalogu Roman Provincial Coinage to numer trzy tysiące trzysta trzy. I mamy właśnie brodatego Heraklesa, za nim maczuga. Rewers z kolei przynosi ikonografię Perseusza, o którym też kiedy indziej warto powiedzieć. Ale mamy tutaj ten sam typ ikonografii związanej z Heraklesem, który widzieli Państwo już na przykładzie Maronei czy Selge. I przykład z cesarstwa to a, także Herakles z Tabaj w Karii. Widzimy ten sam, inny stylistycznie, jest to bardziej płaski relief, ale ten sam typ ikonografii. Rewers z kolei też nawiązuje już do innych bóstw, bo mamy panterę, a zatem nawiązanie raczej do Dionizosa. Ale awers jest poświęcony Heraklesowi w katalogu Sylloge Nummorum Copenhagen, to numer pięćset czterdzieści dziewięć. Ten konkretny egzemplarz zresztą ma dość ciekawą historię, bo należał do doktora Vogla, pojawił się na aukcji Bankhaus Aufhäuser w Monachium w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku, tam numer sto dwudziesty drugi, później na aukcji Helios w Monachium w dwa tysiące dziesiątym roku, to była piąta aukcja numer siedemset sześćdziesiąt sześć, wreszcie na aukcji Koenkera w dwa tysiące dwudziestym roku numer trzysta szesnaście w katalogu trzysta trzydzieści trzy. I em, dzisiaj chciałbym zakończyć na ikonografii Heraklesa nieoczywistej, bo mamy tutaj co prawda heraklejski element, czyli skórę lwa, natomiast ten Herakles, określany w wielu katalogach jako właśnie Herakles, nie ma brody. No i też nie jest tak jak młodzieńczy Herakles w owym skalpie lwa na głowie. Mamy tylko skórę lwa lekko zarysowaną. I to jest ikonografia akurat z Side. Na rewersie mamy Dionizosa. I tego typu moneta bita była między sto trzydziestym trzecim rokiem, a zatem utworzeniem prowincji, czy początkiem tworzenia prowincji Azji przez Rzymian po śmierci i ogłoszeniu testamentu ostatniego z Attalidów, Attalosa trzeciego. I no właśnie, jesteśmy w zachodniej Azji Mniejszej, mamy ten sam motyw, już troszkę inny stylistycznie w pierwszym wieku też naszej ery. Na rewersie w dodatku Herakles w całej postaci, już tutaj nie, nie mam wątpliwości, ma maczugę, też skóra lwa zwisa, ale niepokoi trochę brak brody i jednak stylistyczna dość znaczna różnica w porównaniu z emisjami Aleksandra. Otóż tutaj mamy do czynienia z utożsamieniem Heraklesa z fenickim Melkartem, ważnym bóstwem dla obszaru, no, zwłaszcza południowego wybrzeża Azji Mniejszej, ale także przecież Afryki Północnej, gdzie mamy do czynienia z kolonizacją fenicką. Przecież Fenicjanie założyli Kartaginę. Um, I tutaj Melkart, czy też Baal Melkart jest bóstwem przede wszystkim solarnym, ale w ikonografii w okresie już hellenistycznym został, a może nawet nieco wcześniej, został utożsamiony z Heraklesem. Jeszcze w dawnych mitach w Grecji archaicznej czy, czy wczesnej klasycznej był postacią odrębną, zwłaszcza, zwłaszcza tutaj w mitach tyryjskich o Kadmosie Melkart się pojawia, ale w okresie, kiedy jest poświadczony na monetach właśnie w takiej ikonografii, to już ta identyfikacja nastąpiła, już była dość powszechna i będzie widoczna także w mennictwie prowincjonalnym z wizerunkami cesarzy, o czym więcej za tydzień. Zatem ty, za tydzień nadal będę opowiadał o Heraklesie, o jego różnych wariantach ikonograficznych, ale już w mennictwie rzymskim. A tymczasem dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia za tydzień.